Wyobraź sobie, że możesz przemienić swój umysł w zaledwie cztery sekundy. Brzmi to jak coś niemożliwego, prawda? Ale co jeśli odkryjesz, że masz w sobie tę moc, czekającą na przebudzenie? Pomysł ten może wydawać się sprzeczny z intuicją, zwłaszcza gdy przez całe życie wierzymy, że głębokie zmiany wymagają czasu, wysiłku i poświęcenia. Ale co jeśli powiedziano by ci, że odpowiedź na wiele twoich problemów, lęki, obawy, ograniczenia, z którymi stykasz się codziennie, mogłaby zostać w ułamku sekundy? Technika, którą dziś przedstawię, nauczona przez Joe Dispenzę, nie tylko obiecuje, ale dowodzi, że możliwe jest szybkie i skuteczne przemienienie swojego umysłu. Ta transformacja nie jest tylko mentalna, ale odzwierciedla się we wszystkich aspektach twojego życia, od emocji po rezultaty, które przyciągasz. Przygotuj się na głębokie zanurzenie w praktykę, która może zmienić twoje życie w zaledwie cztery sekundy. Wyobraź sobie, że jesteś w stresującej sytuacji, gdzie zwykle twój umysł byłby pochłonięty niepokojem i wątpliwościami. A co jeśli w zaledwie cztery sekundy mógłbyś całkowicie zmienić swoją reakcję, zamieniając chaos na spokój i klarowność? Joe Dispenza w swoich badaniach ujawnia, że jest to możliwe dzięki prostej, ale potężnej technice, która obejmuje oddychanie i koncentrację. Kluczem jest szybki dostęp do stanu świadomości, w którym twój umysł jest otwarty na zmianę. Podczas tych czterech sekund, głęboko wdychając i wolno wydychając, dajesz swojemu umysłowi szansę na przeorganizowanie swojej reakcji emocjonalnej. Wydaje się to proste, ale to właśnie ta prostota skrywa moc transformacyjną. Akt oddychania nie tylko dotlenia ciało, ale także przerywa negatywne wzorce myślenia, pozwalając ci odzyskać kontrolę nad swoim umysłem i skierować swoją energię na nowo. Ta moc natychmiastowej transformacji jest zakorzeniona w koncepcji, że twój umysł jest polem nieskończonych możliwości, czekających na odkrycie. Ucząc się kontrolować swoje oddychanie i koncentrować umysł, otwierasz drzwi do tych możliwości, pozwalając na tworzenie nowych rzeczywistości. Joe Dispenza uczy, że łącząc oddychanie z wizualizacją pożądanego stanu, czy to spokoju, pewności siebie, czy radości, aktywujesz moc manifestacji wewnątrz siebie. Dzieje się tak, ponieważ mózg, wizualizując, nie rozróżnia między tym, co jest rzeczywiste, a tym, co jest wyobrażone, co oznacza, że wizualizując pozytywny stan mentalny, dosłownie trenujesz swój umysł, aby doświadczał tego stanu jako rzeczywistości. Opanowując tę technikę, nie tylko transformujesz swoją natychmiastową reakcję emocjonalną, ale także zaczynasz przyciągać więcej sytuacji, które odzwierciedlają tę nową rzeczywistość, którą tworzysz. Piękno tej techniki cztery sekund polega na tym, że można ją zastosować wszędzie i o każdej porze. Wyobraź sobie, że jesteś w korku drogowym, czując rosnące frustracje i po prostu używasz tych czterech sekund na oddychanie i przekształcenie swojej reakcji. Albo przed ważnym spotkaniem, gdzie normalnie czułbyś się zdenerwowany, ale stosując tę technikę, czujesz się spokojny i pewny siebie.
Praktyczność tej techniki to to, co czyni ją tak potężną. Nie potrzebujesz specjalnego sprzętu ani środowiska, tylko twój umysł i twoje oddychanie. A przy stałej praktyce zauważysz, że ta transformacja staje się niemal automatyczna, naturalną odpowiedzią na życie. To z kolei tworzy cykl wdzięczności, ponieważ zaczynasz dostrzegać, jak bardzo twoje życie może się zmienić, ucząc się kontrolować swój umysł w tak prosty i skuteczny sposób. Wpływ tej praktyki wykracza poza natychmiastowe złagodzenie stresu. Penetracja sięga głęboko w twoją podświadomość, gdzie znajdują się większość wzorców zachowań, które rządzą twoim życiem. Używając tej techniki cztery sekund, nie tylko tworzysz chwilową przerwę w stresie, reprogramujesz swój umysł na fundamentalnym poziomie. Joe Dispenza podkreśla, że z biegiem czasu te chwilowe zmiany sumują się, tworząc trwałą transformację w sposobie, w jaki myślisz i czujesz. To jakbyś przepisując oprogramowanie swojego mózgu, zastępując stare, dysfunkcyjne programy nowymi, które promują spokój, zdrowie i sukces. Ta reprogramacja otwiera drzwi do przyciągania rzeczywistości zgodnej z twoimi najgłębszymi pragnieniami. Dla tych, którzy dopiero zaczynają, może wydawać się wyzwaniem uwierzyć, że coś tak prostego może być tak skuteczne. Jednak dowody są dostępne, zarówno w badaniach naukowych, jak i w relacjach ludzi, którzy przyjęli tę praktykę i doświadczyli głębokich zmian. Joe Dispenza mówi, jak zmieniając częstotliwość swoich myśli, zmieniasz również energię, którą emitujesz, a ta energia przyciąga sytuacje, ludzi i doświadczenia, które wibrują na tej samej częstotliwości. To prawo przyciągania w działaniu, gdzie to, co myślisz, czujesz i w co wierzysz, tworzy twoją rzeczywistość. Im więcej praktykujesz, tym bardziej naturalny staje się proces manifestacji twoich pragnień. To taniec między umysłem a wszechświatem, gdzie każde oddychanie, każda wizualizacja to krok w kierunku pełniejszego i bardziej satysfakcjonującego życia. Zatem transformacja w czterech sekundy nie jest tylko teoretycznym konceptem, ale praktycznym narzędziem, które można włączyć do codziennej rutyny. Czy to w chwilach napięcia, czy po prostu w celu przeorientowania swojego umysłu w ciągu dnia, ta technika oferuje szybki i skuteczny sposób na reprogramowanie mózgu. Joe Dispenza przypomina nam, że ta praktyka jest jak budowanie mięśnia, im częściej ją stosujesz, tym silniejsza się staje. A ta siła przekłada się na jaśniejszy umysł, bardziej harmonijne życie i większą zdolność przyciągania tego, czego naprawdę pragniesz. Tak więc, opanowując te cztery sekundy, w rzeczywistości przejmujesz kontrolę nad swoim przeznaczeniem, stając się architektem swojej własnej rzeczywistości. I to mistrzostwo mentalne toruje drogę do stawiania czoła i pokonywania iluzji, które często nas ograniczają. Ludzki umysł ma dziwny nawyk tworzenia barier tam, gdzie w rzeczywistości ich nie ma.
Ile razy czułeś się sparaliżowany przez przeszkodę, która, z perspektywy czasu, okazała się być niczym więcej niż iluzją stworzoną przez twoje lęki i niepewności? Joe Dispenza uczy nas, że te bariery są w rzeczywistości konstrukcjami umysłu, ukształtowanymi przez przeszłe doświadczenia, ograniczające przekonania i zniekształcone postrzeganie rzeczywistości. Przezwyciężenie tych iluzji wymaga czegoś więcej niż tylko pragnienia ich zniknięcia, trzeba je aktywnie kwestionować, zmieniając sposób, w jaki je postrzegasz i na nie reagujesz. Kiedy uczysz się widzieć te przeszkody jako przebrane możliwości, zaczynasz odkrywać ukryty potencjał w sobie, pozwalając nowym możliwościom się ujawnić. Przezwyciężanie iluzji umysłu to proces wymagający praktyki i wytrwałości. Wyobraź sobie osobę, która zawsze wierzyła, że nie ma talentu do sztuki. Za każdym razem, gdy próbowała rysować, była pochłonięta myślą, że nie jest wystarczająco dobra, co uniemożliwiało jej postęp. Jednakże, kwestionując to przekonanie i kontynuując praktykę, nawet w obliczu dyskomfortu, zaczyna dostrzegać, że brak talentu nie jest prawdziwą przeszkodą, to przekonanie o swojej niezdolności ją zatrzymywało. Joe Dispenza zachęca nas, abyśmy robili dokładnie to, kwestionowali historie, które opowiadamy sobie, wyzywając je działaniem i wytrwałością, aż rzeczywistość zacznie dostosowywać się do naszych nowych przekonań. Ten proces mentalnej reprogramacji jest kluczowy do przyciągania życia, które chcemy. Joe Dispenza przypomina nam, że stawiając czoła tym wyzwaniom mentalnym, nie tylko walczymy z własnymi iluzjami, ale także z kolektywnym programowaniem, które warunkuje nas do akceptowania ograniczeń jako nieuniknionej części życia. Społeczeństwo często wzmacnia te bariery, utrudniając wielu osobom dostrzeganie poza nie. Jednak rozwijając mentalność wdzięczności i pozytywnej wizualizacji, zaczynasz tworzyć nowe rzeczywistości, które zastępują stare, łamiąc cykle negatywności i strachu. Wdzięczność jest potężnym narzędziem w tym procesie, ponieważ zmienia fokus z tego, co brakuje, na to, co już jest obecne, zwiększając twoją zdolność do przyciągania więcej tego, czego pragniesz. Kiedy dziękujesz za to, co już masz, otwierasz się na otrzymywanie jeszcze więcej. Jednym z najskuteczniejszych sposobów na przezwyciężenie iluzji jest praktyka medytacji. Joe Dispenza sugeruje, że wchodząc w stany medytacyjne, możesz obserwować swoje własne ograniczające przekonania bez identyfikowania się z nimi, co pozwala na ich rozpuszczenie. Wyobraź sobie pęknięte lustro, które odzwierciedla zniekształcony obraz. Podczas medytacji zaczynasz widzieć poza pęknięcia, dostrzegając prawdę, która zawsze była tam, tylko przyćmiona przez zniekształcenia. Medytacja oferuje drogę do przeorganizowania swojego umysłu, pozwalając ci widzieć sytuację z większą klarownością i obiektywnością, przekształcając pozorne przeszkody w możliwości wzrostu i nauki. To właśnie dzięki tej praktyce zaczynasz przyciągać nowe doświadczenia, które są w harmonii z tą bardziej klarowną i pozytywną wizją.
Oprócz medytacji, praktyka pozytywnych afirmacji również odgrywa kluczową rolę w przezwyciężaniu iluzji. Słowa mają ogromną moc, a kiedy są używane świadomie, mogą reprogramować twój umysł, aby przezwyciężyć ograniczające przekonania. Joe Dispenza przypomina nam, że to, co powtarzasz sobie codziennie, staje się twoją rzeczywistością. Powtarzając codziennie, że jesteś zdolny, że wyzwania są okazjami, a wszechświat działa na twoją korzyść, zaczynasz manifestować tę nową rzeczywistość. Dzieje się tak, ponieważ słowa niosą wibracje, które rezonują z energią wszechświata, przyciągając to, co werbalizujesz. Powtarzanie tych afirmacji tworzy nowe ścieżki neuronowe w mózgu, zastępując negatywne wzorce myślenia przekonaniami wspierającymi. I tak, integrując te praktyki w swoje życie świadome oddychanie, medytację, wizualizację i afirmacje, zaczynasz widzieć świat w inny sposób. Przeszkody, które wcześniej wydawały się nie do pokonania, teraz ujawniają się jako proste testy twojej determinacji. Joe Dispenza uczy nas, że przezwyciężając te iluzje, nie tylko odkrywamy nasz prawdziwy potencjał, ale także synchronizujemy się z energią wszechświata, stając się współtwórcami naszej rzeczywistości. Z biegiem czasu ten proces przezwyciężania staje się naturalny, odzwierciedlając nowy stan mentalny, który wyhodowałeś. I to właśnie w tym stanie mentalnego dostosowania ciało zaczyna odpowiadać, tworząc głębokie połączenie między umysłem a ciałem, które wspiera transformację. Połączenie między umysłem a ciałem jest jednym z najbardziej fascynujących i transformujących konceptów, które Joe Dispenza eksploruje w swoich naukach. Pokazuje nam, że umysł nie jest jedynie produktem mózgu, ale polem energetycznym, które wpływa na ciało i jest przez nie wpływane. Oznacza to, że to, co myślisz i czujesz, nie pozostaje tylko w twoim umyśle, manifestuje się fizycznie w twoim ciele. Na przykład, gdy czujesz się zestresowany, ta emocja nie pozostaje tylko w twojej głowie, twoje serce bije szybciej, twoje oddychanie staje się płytkie, a mięśnie napinają się. Te reakcje fizyczne są dowodem na to, że umysł i ciało są w ciągłej komunikacji, a to, co myślisz, może dosłownie zmienić sposób, w jaki funkcjonuje twoje ciało. Praktyka medytacji jest jednym z najpotężniejszych sposobów na zbadanie i wzmocnienie tego połączenia. Joe Dispenza wyjaśnia, że podczas medytacji, koncentrując się na podniesionych stanach emocjonalnych, takich jak wdzięczność, miłość i radość, nie tylko zmieniasz swój stan mentalny, ale także promujesz zmiany fizyczne w mózgu. Badania pokazują, że regularna medytacja może zwiększać grubość kory przedczołowej, obszaru mózgu związanego z podejmowaniem decyzji i kontrolą emocjonalną. Ponadto, wchodząc w głębokie stany medytacyjne, pozwalasz swojemu ciału przejść w stan uzdrawiania, w którym aktywowane są naturalne procesy regeneracji i równowagi. To nie tylko poprawia twoje zdrowie fizyczne, ale także tworzy solidną podstawę do przyciągania pozytywnych doświadczeń, ponieważ twój umysł i ciało są w harmonii.
Inny ważny aspekt połączenia umysłu-ciało to sposób, w jaki stres wpływa na zdrowie fizyczne. Joe Dispenza ostrzega nas przed niebezpieczeństwami przewlekłego stresu, który może prowadzić do szeregu problemów zdrowotnych, od nadciśnienia po choroby autoimmunologiczne. Wyjaśnia, że stres jest naturalną reakcją ciała na postrzegane zagrożenia, ale gdy ta reakcja jest aktywowana nieustannie przez mentalne zmartwienia, ciało nigdy nie ma szansy na powrót do równowagi. To prowadzi do ciągłego stanu czujności, który osłabia system odpornościowy i inne funkcje życiowe. Jednak ucząc się kontrolować swoje myśli i emocje, możesz znacząco zmniejszyć wpływ stresu na swoje życie. To nie tylko poprawia twoje zdrowie, ale także wzmacnia twoją zdolność do manifestowania swoich pragnień, ponieważ zdrowe ciało jest bardziej efektywnym nośnikiem dla umysłu. Wizualizacja również odgrywa kluczową rolę w połączeniu umysłu-ciało. Joe Dispenza sugeruje, że wizualizując pożądany stan, taki jak zdrowe ciało czy spokojny umysł, dosłownie programujesz swój mózg, aby osiągnąć ten stan. Mózg nie rozróżnia między rzeczywistym doświadczeniem a żywo wyobrażonym, co oznacza, że regularne praktykowanie wizualizacji trenuje twoje ciało do reagowania tak, jakby już było w tym pożądanym stanie. Na przykład, jeśli regularnie wizualizujesz, że jesteś w stanie pokoju i zdrowia, twoje ciało zaczyna reagować na ten obraz, redukując poziomy kortyzolu i innych hormonów stresu, jednocześnie zwiększając produkcję substancji chemicznych promujących uzdrawianie i dobre samopoczucie. Joe Dispenza pokazuje również, że praktyka wdzięczności jest potężnym narzędziem do wzmacniania połączenia umysłu-ciało. Kiedy wyrażasz wdzięczność, nie tylko mentalnie, ale również fizycznie, wysyłasz jasny sygnał do wszechświata, że jesteś otwarty na otrzymywanie więcej. Wdzięczność aktywuje obszary mózgu związane z przyjemnością i nagrodą, uwalniając dopaminę i serotoninę, neuroprzekaźniki odpowiedzialne za uczucie szczęścia i dobrostanu. Kultywując stan wdzięczności, tworzysz wewnętrzne środowisko sprzyjające zdrowiu i witalności. Dodatkowo, ta praktyka pomaga przyciągnąć więcej rzeczy, za które można być wdzięcznym, tworząc pozytywny cykl, który wzmacnia zarówno umysł, jak i ciało. Rozumiejąc i eksplorując głębokie połączenie między umysłem a ciałem, stajesz się czymś więcej niż tylko biernym obserwatorem swojego zdrowia i dobrostanu, stajesz się aktywnym uczestnikiem. Joe Dispenza uczy nas, że ucząc się kontrolować swój umysł, kontrolujesz również swoje ciało, tworząc stan harmonii i równowagi, który jest kluczowy dla manifestowania pełnego i zdrowego życia. To nie tylko transformuje twoje zdrowie fizyczne, ale również wpływa na jakość doświadczeń, które przyciągasz do swojego życia. Z umysłem i ciałem w synchronii stajesz się magnesem dla wszystkiego, czego pragniesz, od sukcesu zawodowego po zdrowe relacje. I ta transformacja zaczyna się od czegoś tak prostego jak mądre i celowe wybieranie swoich myśli. Słowa mają moc, którą często nie doceniamy.
Joe Dispenza uczy nas, że każde słowo, które wypowiadamy, niesie ze sobą wibrację, która kształtuje naszą rzeczywistość. Od najmłodszych lat uczymy się mówić, ale rzadko uczymy się, jak ważne jest staranne wybieranie słów. Pomyśl o chwilach, kiedy mówisz nie potrafię lub to jest niemożliwe. Te frazy, choć mogą wydawać się niewinne, wysyłają wyraźny sygnał do wszechświata, sygnał ograniczenia i niemożliwości. Powtarzając te myśli, zaczynasz w nie wierzyć, a ta wiara tworzy bariery, które utrudniają manifestację twoich pragnień. Z drugiej strony, kiedy używasz słów, które odzwierciedlają pewność siebie, wdzięczność i możliwości, dosłownie zmieniasz energię wokół siebie, przyciągając pozytywne rezultaty. Praktyka pozytywnych afirmacji jest jasnym przykładem tego, jak słowa mogą być używane do kształtowania rzeczywistości. Joe Dispenza wyjaśnia, że afirmacje działają, ponieważ konsekwentnie powtarzają pewną ideę w umyśle, aż ta idea stanie się częścią tożsamości osoby, która ją praktykuje. Na przykład, afirmując codziennie jestem zdolny przyciągać sukces i obfitość, trenujesz swój umysł, aby zaakceptował to jako prawdę. Z biegiem czasu, ta wiara zaczyna odzwierciedlać się w twoich działaniach i decyzjach, które z kolei zaczynają tworzyć rzeczywistość, którą pragniesz. Słowa, które wybierasz, powtarzając je, stają się cegiełkami, z których budujesz swoje życie, dlatego tak ważne jest, aby wybierać je mądrze i z intencją. Oprócz afirmacji, moc słów przejawia się również w sposobie, w jaki komunikujemy się z innymi. Joe Dispenza przypomina nam, że język, który używamy w codziennych interakcjach, może tworzyć lub niszczyć relacje. Na przykład, słowa wsparcia i zachęty mogą wzmacniać więzi i promować wzajemny rozwój, podczas gdy słowa krytyki i negatywności mogą podważać zaufanie i tworzyć dystans. Wyobraź sobie rozmowę, w której świadomie skupiasz się na pozytywnych cechach drugiej osoby, zamiast krytykować jej wady. Ta subtelna zmiana może całkowicie przekształcić dynamikę relacji, tworząc środowisko zaufania i współpracy. A ponieważ energia, którą emanujesz, przyciąga podobną energię, zaczniesz zauważać, że twoje relacje stają się bardziej harmonijne i satysfakcjonujące. Słowa, które używasz wobec siebie samego, mają również głęboki wpływ na twoje postrzeganie siebie i samoocenę. Joe Dispenza sugeruje, że wewnętrzny dialog jest jedną z najpotężniejszych form programowania umysłowego. Kiedy mówisz jestem nieudacznikiem lub nigdy mi się nie uda, wzmacniasz negatywny obraz siebie, który ogranicza twój potencjał. Z drugiej strony, zastępując te frazy jestem zdolny lub mogę się uczyć i rozwijać, zaczynasz zmieniać wewnętrzną narrację, co bezpośrednio wpływa na to, jak siebie postrzegasz i jak działasz. Tego typu mentalna reprogramacja nie tylko poprawia twoją samoocenę, ale także zmienia sposób, w jaki świat reaguje na ciebie, przyciągając możliwości i doświadczenia, które odzwierciedlają tę nową wiarę w siebie. Staranna selekcja słów odnosi się również do tego, jak opisujesz swoje cele i marzenia.
Joe Dispenza uczy nas, że mówiąc o swoich celach w sposób pozytywny i konkretny, stawiasz pierwszy krok do ich manifestacji. Na przykład, zamiast mówić mam nadzieję, że znajdę nową pracę, możesz stwierdzić przyciągam idealną pracę dla siebie. Ta zmiana języka może wydawać się subtelna, ale ma głęboki wpływ na twoją podświadomość, która zaczyna pracować nad dostosowaniem rzeczywistości do tej nowej deklaracji. A ponieważ twój umysł jest ściśle związany z wszechświatem, ta wewnętrzna zmiana perspektywy zacznie przyciągać możliwości i zasoby potrzebne, aby ta idealna praca mogła się materializować. Wreszcie, Joe Dispenza przypomina nam, że moc słów wykracza poza to, co mówimy na głos. Myśli są niewypowiedzianymi słowami i również niosą wibrację, która wpływa na naszą rzeczywistość. Oznacza to, że nawet gdy tylko myślisz o czymś, tworzysz energię, która może przyciągać lub odpychać doświadczenia. Dlatego ważne jest, aby utrzymać standard myśli, który jest zgodny z tym, co chcesz manifestować. Wymaga to praktyki i stałej uwagi, ale z biegiem czasu możesz wytrenować swój umysł, aby koncentrował się tylko na tym, co jest pozytywne i wzmacniające. I robiąc to, nie tylko transformujesz swoje życie, ale także dostosowujesz się do prawa przyciągania w sposób bardziej potężny i skuteczny. Manifestacja to termin, który zyskał wiele uwagi w ostatnich latach, ale Joe Dispenza przypomina nam, że nie chodzi tylko o pozytywne myślenie lub silne pragnienie czegoś. Prawdziwa manifestacja polega na dopasowaniu swoich intencji do energii wszechświata, tworząc rezonans, który przyciąga to, czego pragniesz do swojego życia. Aby to się stało, kluczowe jest, abyś głęboko wierzył w możliwość osiągnięcia swoich celów. Oznacza to eliminowanie wątpliwości i lęków, które często działają jak niewidoczne blokady. Zamiast po prostu czekać, aż rzeczy się wydarzą, manifestacja wymaga inspiracji do działania tego rodzaju działania, które wynika z wewnętrznej pewności i zaufania do procesu. Jednym z kluczowych składników manifestacji jest wizualizacja. Joe Dispenza uczy, że wizualizując swoje cele z klarownością i emocją, dosłownie tworzysz mentalny obraz, który działa jak magnes dla wszechświata. Ta praktyka nie tylko wzmacnia wiarę w możliwość realizacji, ale także wysyła wyraźny sygnał do wszechświata o tym, co chcesz przyciągnąć. Wizualizacja sukcesu, miłości lub obfitości w szczegółach jest nie tylko ćwiczeniem mentalnym, jest to potężne narzędzie, które synchronizuje twój umysł, ciało i ducha z energią, którą chcesz manifestować. Im bardziej szczegółowa i emocjonalnie naładowana jest wizualizacja, tym bardziej staje się potężna, tworząc siłę magnetyczną, która zaczyna przyciągać te doświadczenia do twojego życia. Kolejnym ważnym aspektem manifestacji, według Joe Dispenzy, jest wdzięczność. Wdzięczność to nie tylko uczucie, ale codzienna praktyka, która wzmacnia połączenie między tym, czego pragniesz, a tym, co już masz. Kiedy czujesz prawdziwą wdzięczność za to, co już posiadasz, wysyłasz do wszechświata wiadomość, że jesteś otwarty na przyjmowanie więcej.
Ta postawa wdzięczności tworzy pole pozytywnej energii wokół ciebie, które przyciąga doświadczenia i możliwości zgodne z twoimi pragnieniami. Na przykład, wyrażając wdzięczność codziennie za drobne rzeczy, zaczynasz zauważać wzrost sytuacji, za które warto być wdzięcznym. Ta praktyka nie tylko podnosi twój stan emocjonalny, ale także przyspiesza proces manifestacji, ponieważ synchronizuje cię z wibracjami wszechświata. Inspiracja do działania to kolejny kluczowy element manifestacji. Joe Dispenza przypomina nam, że nie wystarczy tylko wizualizować i czuć wdzięczność, trzeba także działać zgodnie z twoimi pragnieniami. Działania te powinny pochodzić z miejsca inspiracji, gdzie czujesz się prowadzone do podejmowania kroków, które przybliżą cię do twoich celów. Może to być telefon, który czujesz, że powinieneś wykonać, kurs, który przyciąga cię, lub nawet zmiana nawyków. Te działania, gdy są zgodne z twoją wizją i emocjami, działają jako katalizatory, które przyspieszają manifestację. Co ciekawe, gdy działasz z inspiracją, wszechświat zaczyna działać na twoją korzyść, otwierając drzwi i tworząc możliwości, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Jednym z największych przeszkód w manifestacji jest strach przed niepowodzeniem lub poczucie, że nie zasługujesz na swoje pragnienia. Joe Dispenza uczy, że te lęki są w rzeczywistości iluzjami stworzonymi przez umysł, aby chronić nas przed nieznanym. Jednakże uniemożliwiają nam one osiągnięcie naszego prawdziwego potencjału. Aby manifestować to, czego pragniesz, kluczowe jest stawienie czoła tym lękom i zastąpienie ich niewzruszoną pewnością w procesie. Można to osiągnąć poprzez praktykę afirmacji, wizualizacji i wdzięczności, które reprogramują twój umysł, aby wierzył w sukces i obfitość. Z czasem te lęki zaczynają zanikać, a ty zaczynasz przyciągać doświadczenia i ludzi, którzy są zgodni z twoimi najgłębszymi pragnieniami. Na koniec Joe Dispenza przypomina nam, że manifestacja to nie tylko zdobywanie tego, czego chcemy, ale także stawanie się tym, kim musimy być, aby przyciągnąć te rzeczy. Oznacza to ciągłą pracę nad sobą, swoimi przekonaniami i postawami, aby dostosować się do tego, co chcesz manifestować. To proces osobistej ewolucji, który wymaga cierpliwości, poświęcenia i wiary. Ale kiedy zaangażujesz się w tę drogę, wszechświat zaczyna odpowiadać w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie. Wszystko zaczyna płynąć, rzeczy układają się w całość, a ty stajesz się świadomym współtwórcą swojej rzeczywistości. I to właśnie w tym momencie odkrywasz, że prawdziwa magia manifestacji tkwi w tym, kim się stajesz w trakcie drogi, a nie tylko w osiągniętych rezultatach. Teraz, gdy masz w rękach tę potężną wiedzę, czas działać. Żądaj sobie pytanie, jak mogę zastosować te techniki, aby odmienić swoje życie? Co robię codziennie, aby manifestować swoje pragnienia? Jeśli pragniesz zmienić swoje życie, zmiany muszą zacząć się teraz. To nie czas na czekanie, to czas na działanie. Przejmij kontrolę nad swoim umysłem i zacznij przekształcać swoją rzeczywistość, jeden myśl za razem. Aby kontynuować tę podróż ewolucji, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia.
Razem, krok po kroku, zbudujemy życie Twoich marzeń. Jesteś gotowy, by zrobić kolejny krok.